Cześć, witajcie na moim kanale. Przechodząc takim rowem tutaj, zrzuta nie natrafiłem, ale leży parostek od koziołka. O, w pełnym słoneczku tutaj przy rowie takim leży parosteczek. No ładny. Chyba z tego roku jest. Więc ładny. Ładny taki. Mały, ale jest. Parosteczek. No. To mamy parostka. Ale jeszcze się pokręcę, może jeszcze jakąś zdobycz tutaj trafię.